Połączenie morza i gór. Wspaniałe.
Leci.
Okej, dobra. Jedziemy na rozpoznanie najbliższych sklepów przy hotelu. Musimy zrobić mini zakupy.
Naszego, naszego okolicznego terenu.
Tak. Potrzebujemy strój kąpielowy dla Wiktorii, dla mnie klapki.
Idziemy zobaczyć, jakie są ceny.
No, w hotelu są pewnie droższe niż obok, nawet w hotelu w jakichś sklepach. Sprawdzimy. dziewięć osiemdziesiąt cztery, tak. To są jakieś narzutki. Potrzebujemy strój kąpielowy, potrzebujemy klapki i może jakieś coś na opalanie, bo akurat, bo akurat wzięliśmy dwudziestkę, trzydziestkę i pięćdziesiątkę, a jednak stwierdziliśmy, że musimy mieć coś mniejszego, żeby szybciej się opalić.
O, kapelusze!
Ciekawostka, w bankomacie nas zapytali, w jakiej walucie chcemy wypłacić pieniądze i można w euro wypłacić. To super.
A nie można zrobić transakcji.
Wiksia, ty wybierasz strój.
A, elegancka. Bardzo elegancka. Wcale się niczym nie różni w ogóle od oryginałów.
No, niczym się nie różni od oryginałów.
Ej, ładna bluzka.
Cena się trochę różni. Elegancka koszula.
Hmm?
Chcesz kupić sobie coś?
Polówki.
Ja?
Polo. No, to są tutaj Bossa, Lash Loren, Lacoste, Tommy Hilfiger. No, Tommy też niezłe. Buciki. To są te właśnie sto złotych kosztują takie buty. sto. Takie materiałowe Nike. No dobra. Zapytamy.
Mhm.
Za dwadzieścia euro raczej. Ile? Po piątaka pewnie.
Piątaka.
No dobra. Idziemy tutaj do najbliższego marketu. To będzie Migros.
Tak jeden z bardziej popularnych w Turcji.
I jeszcze przed tym są takie ryneczki. To wczoraj pokazywaliśmy. Nagrywaliśmy wczoraj, nie wiem kiedy pokazywaliśmy.
Tak.
Zobaczymy, jakie tam ceny. Na markecie na pewno będą takie normalniejsze niż tu na ryneczku. A może nie. Zobaczymy. Jednak turystyczna miejscowość też mogą mieć inne ceny niż na przykład w Anta- w Antalii.
Mm, to prawda.
Nie wiem, czy widać. Wszystko po, po pięć euro.
I sam oryginał.
Same oryginały.
Ale jakość, jakością to w ogóle się nie różni od tego, co jest w oryginalnych sklepach w Polsce. Mm. Dotykałem. Wydaje mi się nawet, że, że czasami to jest nawet lepiej uszyte, bo to jest uszyte w Turcji, a nie w Chinach.
O, to, to się nauczę się to obsługiwać. No dobra, a kurs?
Wszystko trzeba podzielić przez pięć. I wtedy są złotówki.
Okej.
Czyli mam na przykład ayran. dwadzieścia trzy złote przez pięć to będzie niecałe pięć złotych.
Mhm.
Cola, Fanta, Sprite.
O, rowerki na przykład takie.
Okej.
tysiąc trzysta lirów. No, lody.
To gotowe jedzonko. Co to mamy? Jakieś mleczne rzeczy. Sery, jak zawsze dużo serów. No i tradycyjne, i tradycyjne tureckie słodkości, które dla mnie są za słodkie.
Bardzo słodko. Za słodko.
Ale jak ktoś lubi. Znaczy niektóre z nich są dobre, ale są bardzo słodkie. I takie na przykład ładne opakowanko, prawie dwieście lir. Albo takie mniejsze, jakieś takie kosteczki za sto.
I najlepsza kawa.
Najlepsza turecka kawa, którą piliśmy. Znaczy może są lepsze, ale ta, którą piliśmy, była lepsza.
I mamy, mamy jeszcze ze dwa opakowania też w Polsce z ostatniego wyjazdu.
No i taka kawka ile kosztuje?
dwadzieścia trzy na pięć. Niecałe pięć złotych.
No to malutko opakowanko, nie?
Malutkie opakowanko. No to jest duże jeszcze, to jest jeszcze pół kilo. To samo.
Mhm.
Kon- konkretnie nie widzę, gdzie stoi, ale to nie jest. A, tam jest, w puszku.
Mhm. Lukum.
To jest twoja whisky. Ale coś białą, to nowy biały.
Takie fajne bakłażanki. No i papryczki.
Malutki ten Migros w porównaniu do tego, co mieliśmy w Antalii.
No.
O, są stroje.
O.
Zaraz, zaraz coś coś wybierzemy.
Ale bez mierzenia.
To jest.
Właśnie mam problem z znalezieniem stroju dla dziecka, ale... No, nie wiem, czy jej kolor się spodoba.
No
Jakie ceny są?
nie wiem.
Tam jest trzysta sześćdziesiąt dziewięć lirów.
Czyli siedemdziesiąt złotych? osiemdziesiąt złotych?
Możliwe.
Dużo.
Jeszcze jest taki z muszelkami.
Znaczy dużo jest takich. Był taki, był taki.
No dobra, to jest na jedenaście dwanaście lat, to byłby spoko.
Mhm.
I jeszcze jest taki kolor, też mi się wydaje, że rozmiarowo będzie ok. Chyba nie.
To takie skrzynkowe.
Takie.
A czemu te są za sto osiemdziesiąt, a tam jest za trzysta? No coś jest znak z tamtą ceną. Wiesz?
Nie wiem, taka cena była podana.
Chodź kupimy coś dzieciom.
Bańki? Okej. To ile bańki?
Po pięć, po pięć złotych.
Bańki. Po pięć złotych. A nie wiem, czy po ile u nas. <laughs> Nawet, żeby porównać.
No to są dwa opakowania. No podobnie może. Grubsza podobnie.
Znaczy teraz, sądząc po obecnej inflacji, to u nas wszystko jest drożej.
Mhm.
O, takie zobacz, można portfeliki dzieciom wziąć z Side na pieniążki.
Mhm. Chcesz wziąć?
No. I taki jest widokiem Side, o.
Takie fajne na, na to, jak dziewczyny gdzieś jadą.
No.
No bo tak to nie potrzebują.
To odwieźć. W jakiej cenie są?
Tak. Nie.
No to jakiś grosz na pewno kosztuje.
I tu są klapasy. Dobrą cenę wczoraj zapłaciłam. Wczoraj zapłaciłam za klapki pięć euro, a tu sobie kosztują sto czternaście lirów.
Też pięć euro.
Czyli, czyli nie przypłaciliśmy. Na ryneczku też taka...
Chociaż no, te są po prostu inne, nie?
To są inne, ale zapłaciliśmy na ryneczku bez handlowania się pięć euro za klapki. I tutaj w sklepie też, czyli normalna cena.
No te są trochę tańsze.
No. Ale moja czapka. Dobra, to jest tak. Kupiliśmy parę drobiazgów, zapłaciliśmy za dwa takie portfeliki. Dwie, dwa opakowania papierosów. Co tam jeszcze było?
Cztery bańki.
Cztery tak mydlane bańki.
Opakowania baniek.
Gumy do żucia. Popielniczka. Znaczy nie popielniczka, <laughs> zapalniczka.
Zapalniczka.
Za wszystko?
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych, no. I pewnie jeszcze wrócimy, bo stroje kąpielowe.
Mm. Skarpetki.
A jeszcze skarpetki były. To chyba dobra cena, bo w sumie jeszcze dwa opakowania fajek, nie?
Bardzo dobra cena.
To to...
Tak. No tak.
No, to, to też warto na przykład, jak jeżeli jesteście w hotelach, potrzebujecie jakieś zakupy zrobić, to po prostu wyjść do jakiegoś marketu po prostu i żeby nie przepłacać.
Najlepiej. Najlepiej.
No tak jak pokazywaliśmy na przykład klapki wczoraj kupiłam na bazarku, też te same ceny co były w markecie, więc to może te ceny nie są aż takie, aż taka duża różnica, ale na pewno w hotelach i na terenie hotelów jest zdecydowanie drożej, więc warto wyjść poza hotelu i zakupy zrobić na zewnątrz. Niby nic takiego wyjątkowego tu nie ma w widoczkach, ale lubię ten turecki klimat, wiesz, te budowle.
Wiesz co, kolor, kolor jest fajny.
No, bezchmurne niebo, wszystko takie oświetlone ładnie słońcem. O, o, jaki duży fryzjer, salon fryzjerski. Tylko spojrzeliśmy na salon, to już od razu nam <laughs> zaproponowali usługę i ulotkę. No i taki duży plus, że w markecie, jak pójdziecie, zapłacicie kartą. Normalnie polską kartą można płacić i, i nie trzeba mieć gotówki nawet. A na bazarku to trzeba mieć albo lirę, albo euro, albo dolary.
I jest ciepło. Jest bardzo ciepło.
No, nie ma to.
Nie wierzcie, nie wierzcie prognozom pogody.
Prognozy pogody kłamią, zwłaszcza jak się sprawdzę na jakichś polskich stronach, patrzyliśmy, miało być, oj, tam nie wiem, piętnaście dwadzieścia stopni, to w uzależnieniu od poru, poru dnia.
Max, max dwadzieścia stopni i jeszcze, jeszcze deszcz.
A jest, no, na słońcu trzydzieści stopni co najmniej.
No momentami na plaży zegar pokazywał trzydzieści parę stopni. Specjalnie te prognozy takie robią, żeby w góry jeździć polskie albo nad polskie morze, żeby wydawać pieniądze w Polsce.
A jednocześnie, co chciałam dodać? <laughs> Chciałam coś dodać. A, że nie jest tak gorąco, jak na przykład przyjechać w lipcu czy w sierpniu.
Tak.
Jest tak fajnie, przyjemnie. Jest gorąco, żeby się wykąpać, ale jest taki wiaterek delikatny, przyjemny.
Jak ktoś lubi bardzo, bardzo gorąco, no to zapraszamy do Turcji w sierpniu.
Raz byliśmy. W szczycie jest pięćdziesiąt stopni, czyli tak mniej więcej jak pierwszy stopień w piekarniku. Bardzo ciepło.
No, ale Turcji naprawdę warto przyjechać. I zabytki można pozwiedzać, i, i pogoda jest super, jedzenie bardzo smaczne. I cenowo no to różnie bywa. No jeżeli na własną rękę sobie zorganizować, to można jeszcze w miarę w dobrej cenie przyjechać całą rodziną.
Tak.
Z biurami podróży, no jak...
Chyba jeszcze jakieś podsumowanie zrobimy tego naszego wyjazdu.
Tak, powiemy też.
Ale z grubsza to wyszło nam mniej więcej dwa razy taniej niż jakbyśmy lecieli e, taką całkowicie wykupioną wycieczką w Polsce razem z samolotem.
Tak, no jak jest, ktoś jest jedna osoba jedzie, to nie, nie masz takiej dużej różnicy.
Tak.
Ale jeśli idziemy całą rodziną, czteroosobową, to jest duża oszczędność.
No.
No dobra, drugi raz dzisiaj w sklepie, zakupy zrobione, kupiony strój kąpielowy, mleczko, znaczy nawilżający krem do ciała, takie tam drobne zakupy. No i fajnie.
No i fajnie.
Lepiej na pewno w sklepie niż w hotelu, <laughs> zdecydowanie. Jak ktoś lubi sobie zrobić jakieś kosmetyczne procedurki, to proszę bardzo, tutaj jest dużo, dużo. Oprócz fryzjerów i oczywiście kosmetyczki. Tutaj jakiś widzę doktor Fish, czyli pedicure za pomocą rybek. Znaczy chciałam sałatkę, po prostu warzywa. No dobra, będzie taka sałatka. To spoko. Zobacz.
Możecie iść zobaczyć, jak już jesteście najedzone.
Pizzunia! Dałem się tak. Kolejna porada dla podróżujących. Jeżeli jesteście w hotelu all inclusive i chcecie pojechać na wycieczkę fakultatywną, nie musicie wykupywać wycieczki w hotelu. Możecie sobie wyjść poza hotel i zobaczyć różnych pośredników, organizatorów takich wyjazdów. Oczywiście, może być tak, że nie będzie po polsku, może być po angielsku na przykład, ale jest taniej.
Często jest dużo taniej.
Często jest dużo taniej, tak.
Dużo.
A niczym to się nie różni sama organizacja takiego wyjazdu z miejscowym biurem, a nie przez biura w hotelu.
Dwa, dwa razy taniej. No jest jakiś dreszczyk emocji, bo nie wiadomo, czy przyjadą, czy nie przyjadą.
Oj, my ile razy byliśmy, tak?
Ale zawsze przyjeżdżają.
Na takich wyjazdach. No.
No i, te, no i z ciekawych porad jeszcze trzeba wspomnieć, a teraz już w ogóle coś odjechane z innego tematu.
Jeżeli...
My zawsze, jak jesteśmy w Turcji, kupujemy sobie leki, które wiemy, że potrzebujemy i często w Polsce są na receptę.
No tak, przede wszystkim krople do uszu czy do oczu. Kiedy dziecku coś się dzieje z uchem czy z okiem, to trzeba naprawdę dostać się do lekarza. To trochę czasu już zajmie, a ucho boli, tak, w tym czasie. Jest kropelki jakieś. Na alergię, leki, na przykład leki na alergię dostępne na receptę w Polsce, można to kupić bez recepty. Antybiotyki, no i pewnie wiele jeszcze innych. Dobra. E, to co? Jaki temat na dzisiejszy odcinek mamy?
Idziemy po strój kąpielowy.
<laughs> To już było. Byliśmy po prostu kąpielowe, ale jeszcze go nie kupiliśmy. No właśnie, po co jechać się do Turcji z pełną walizką ciuchów, jak można w Turcji to wszystko kupić?
Tak.
Zwłaszcza, że jakość wydaje się całkiem spoko. Pamiętam jak dziesięć, pamiętam, pamiętam jakoś dziesięć lat temu, jak byliśmy w Turcji, to ta jakość wydawała się słaba w porównaniu do co była u nas, ale mam wrażenie, że teraz wszystko, co u nas się sprzedaje, to nawet nie jest wrażenie, tylko wiadomo, że tak jest.
Nie widać mnie.
Każda marka produkuje w Chinach, a Turcy jeszcze jako jeden z niewielu krajów produkuje samodzielnie.
I bardzo dobrej jakości mają te ubrania.
I dobra jakość, mają dobre, dobre materiały.
No, no już nie patrząc na to, że są niektóre podróby, ale nawet nie patrząc w ogóle na podróby. W sklepie możesz kupić fajne rzeczy bardzo dobrej jakości.
Tak.
Nawet tych firm tureckich, a nie jakiekolwiek podróby.
Tak. No ja co roku sobie zawsze jakieś koszulki przywożę z Turcji. Ma to sens, naprawdę. Bardzo dobrej jakości koszulki.
Ucieczki.